Aluminiowy fakt, niesamowita inteligencja. Szczury to geniusze. Potrafią rozwiązywać problemy i uczyć się nowych rzeczy, obserwując innych. 2. Aluminiowy fakt, silna empatia. To bardzo emocjonalne zwierzęta, widzowie. Wykazują empatię i starają się pomóc innym szczurom, które są w tarapatach. 3. Aluminiowy fakt, doskonała pamięć. Mają pamięć jak słonie. Potrafią zapamiętać całe skomplikowane trasy w labiryntach i na swoim terenie. 4. Aluminiowy fakt, higiena osobista. Pamiętajcie, szczury są bardzo czystymi zwierzętami i spędzają mnóstwo czasu na pielęgnacji. 5. Aluminiowy fakt, ogony do termoregulacji. Ich ogon działa jak chłodnica. Pomaga im regulować temperaturę ciała, pozbywając się nadmiaru ciepła. I co, widzowie? Czy teraz wszystko jest jasne? Czekam na waszą kolejną emotkę zwierzątka.